Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Wróżka Ada i zapraszam wszystkie osoby, które są urodzone w znaku ryb. Dla Was, drogie ryby, za chwilę zrobię rozkład na październik tego roku. Ten październik, który już właśnie trwa. To jest czytanie ogólne, jak wszystkie tutaj na kanale. Tym niemniej najbardziej może rezonować z osobami subskrybującymi. Taką mam umowę z kartami, ale oczywiście każdy może obejrzeć, każdy może poczuć, że to czytanie jest dla niego, albo może być dla niego, czy dla niej. Zachęcam jednak do subskrypcji, zachęcam szczególnie do komentowania, do lajkowania. Zwłaszcza komentarze są mile widziane, no oczywiście subskrypcje też. Proszę moje wyższe ja prowadzenie, a tarota odpowiedź dla osób, które urodziły się w znaku ryb. Co październik przyniesie rybom? Jakie wydarzenia, jakie możliwości? Co istotnego powinny ryby wiedzieć w październiku tego roku? Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Spójrzmy, jaka jest energia ogólna. Król monet zapowiada się nieźle. To, co będzie traciło na znaczeniu, ósemka monet. To, co będzie zyskiwało na znaczeniu, siódemka monet. I to, co może być jeszcze istotne, rycerz mieczy, dwójka monet, wisielec i cesarz. Bardzo fajne macie karty i muszę Wam powiedzieć, że wydaje mi się, że Wy, ryby, w tym czytaniu macie tutaj szczególny nacisk położony przez karty na sprawy zawodowe. Sprawy zawodowe, finansowe, ale również na takie wszystkie sprawy, które mówią o tym, że Jak możecie sobie polepszyć, poprawić swoje poczucie bezpieczeństwa i to w takim razie, biorąc ten aspekt pod uwagę, to naturalnie to można też odnieść do relacji czy do sytuacji życiowej, ale tak jak powiedziałam, ze szczególnym tutaj naciskiem na sprawy zawodowe i finansowe. Energią przewodnią jest energia Króla Monet. Król Monet jest taką energią, która jest dojrzałą energią sprawczości, tak to można ująć, ponieważ on doskonale wie, co ma robić, w jaki sposób ma robić. Jest racjonalistą, to nie jest człowiek, który kieruje się jakimiś nadmiernymi emocjami. To nie jest tak, że jest osobą niewrażliwą, tego nie chcę powiedzieć. Natomiast dokonując różnego rodzaju wyborów i działając, kieruje się przede wszystkim racjonalnymi przesłankami. I to właśnie takie trzymanie się ziemi, trzymanie się tego, co namacalne, trzymanie się tego, co jest możliwe, a nie co jest gdzieś tam w jakichś ewentualnie dalszych perspektywach, to będzie Wam, drogie ryby, towarzyszyło właśnie w październiku. To, co będzie tutaj mniej Was zajmowało, to jest karta ósemki monet. To jest ciekawe, bo tutaj to, co będzie z kolei nabierało znaczenia, to jest karta siódemki monet, czyli karta jakby po kolei to jest wstecz, tak? Wcześniejsza wobec tej. Myślę, że patrząc tutaj na te karty, które są, myślę, że Wy tutaj możecie w październiku spodziewać się jakiegoś przypływu jakichś nowych możliwości. Bo ósemka monet mówi o tym, że jesteś, rybo, na takim etapie, że pewne kwestie są już właśnie ułożone, takie, które dają Ci poczucie stabilizacji, dają Ci poczucie pewności. Tu jest bardzo dobry przepływ zarówno dóbr materialnych, jak i nawet też emocji, tego wszystkiego, czego Ty chcesz, żeby poczuć się dobrze w swoim życiu. Nie znaczy to, że nie będziesz się czuć dobrze, ale przyjdą do Ciebie tutaj jakieś nowe możliwości. Tak karty tutaj przynajmniej pokazują. I zaczyna się tutaj od rycerza mieczy. Tak jak większość, właściwie jak wszystkie karty w tarocie, Również rycerz mieczy symbolizuje różne możliwości. Patrząc na te karty tutaj, które są jeszcze obok tego rycerza, to takim, myślę, że wiodącą interpretacją może być taka, że przyjdą do Was jakieś nowe pomysły albo będą jakieś rozmowy, które mogą być takimi rozmowami nawet dosyć, powiedziałabym, ostrymi, ale nie w znaczeniu konfliktu, chociaż rycerz mieczy czasami mówi o konflikcie, ale jakby trzeba będzie szybko o czymś zdecydować. Tak to widzę tutaj. Dlatego, że mamy tutaj dwójkę monet, a dwójka monet to jest decyzja. Tutaj są dwie opcje. One są równoważne. I teraz pytanie, którą wybrać? Czy wybrać obydwie, czy wybrać jedną? A jeśli tak, to którą? I możliwe, że przynajmniej niektóre z Was, ryby, zostaniecie w październiku postawione i postawieni w takiej sytuacji, gdzie trzeba będzie podjąć decyzję jakąś. Na przykład jeżeli to będzie oferta dodatkowej pracy albo lepiej płatnej pracy, no to wtedy trzeba będzie tutaj podjąć decyzję. I na to trzeba będzie troszkę poczekać na efekty tej decyzji, dlatego że mamy tutaj wisielce, do którego zaraz przejdę, ale też to, co będzie nabierało znaczenia, to jest karta siódemki monet, a siódemka monet to jest karta czekania, czekania na owoce, czekania na zbiory. Zatem jeżeli tutaj przychodzi jakaś możliwość dodatkowa, no to możliwe, że Wy będziecie czekali na to, na swoją decyzję, ale być może też na to, kto też w Waszej sprawie, czy w Waszych sprawach coś zdecyduje albo o czymś zdecyduje. Karta wisielca tutaj mówi o tym, że może to być ta, zwłaszcza druga połowa października, może to być właśnie czas takiego czekania, wyczekiwania, takiego jakby nic nie dziania się, tak to <laughs> nazwę. Ale to nie jest czas stracony, ponieważ tutaj pewne kwestie jakby muszą dojrzeć. Tak jak tutaj te monety. One muszą dojrzeć, żeby można było skorzystać z tej możliwości bądź z tych możliwości.
Tutaj karta cesarza mówi o tym, że możecie liczyć na wsparcie kogoś takiego bardzo doświadczonego, jeżeli chodzi o sprawy życiowe, o sprawy zawodowe, kogoś, kto doskonale wie, jak poruszać się w tych meandrach biznesu, pracy, ale też w meandrach życia, bo cesarz ma w sumie nie tylko rolę zarządcy swojego cesarstwa i ponieważ jest cesarzem, więc on doskonale poznał wszystkie tajniki kierowania innymi, zarządzania również kasą swojego cesarstwa, ale też to jest mąż cesarzowej, czyli on w sprawach życiowych też jest bardzo osobą doświadczoną. Także tutaj to może być tak odbierane, że w czasie tego jakiegoś wyczekiwania, oczekiwania warto jest właśnie patrzeć na to, co dla mnie jest dostępne. Ale dostępne w tym znaczeniu nie, że ja obawiam się, że czegoś nie będę w stanie zrobić, czy czemuś nie podołam, tylko realnie, czy to jest możliwe, jeżeli ja takie i takie zrobię ruchy, czy jeżeli w taki czy taki sposób będę postępowała, czy postępował, czy to jest dla mnie dostępne. Jeżeli będziesz mieć, rybo, jakieś wątpliwości, to karta cesarza zachęca również do tego, żeby skorzystać z jakiejś pomocy, porady kogoś, komu ufasz, a kto jest taką osobą doświadczoną w tym zakresie. Zobaczmy, co tutaj jeszcze Wam tarot podpowie na październik. <clears throat> O czym jeszcze w październiku ryby powinny wiedzieć i się dowiedzieć. Ryby, październik 2021. Dla najwyższego dobra wszystkich oglądających. Zobaczmy, co to dziewiątka kielichów. Jeszcze tutaj zapytam. Dziewiątka kielichów to jest karta, która mówi o takim właśnie bardzo dużym zadowoleniu, ale <clears throat> przychodzi tutaj karta śmierci, ale jednocześnie karta wyzwolenia, czyli tak jak powiedziałam, tutaj jakiś etap się kończy, ale nie dlatego, że następuje jakiś krach, rozstanie, czy nie wiadomo co, bo tutaj wygląda to trochę tak, jakby Albo jakaś umowa się kończyła, albo jakiś etap w karierze zawodowej, albo jakiś etap w relacji, czy w tym, co robicie. Po prostu tu jest naturalny koniec, ale po to, żeby iść dalej, żeby wznieść się na wyższe etapy, wyższe poziomy. I w takim razie o czym ta siódemka monet tutaj mówi? No, siódemka monet mówi o... Tu jest rycerz buław. To jest bardzo taka dobra, fajna energia, która mówi o działaniu, o takiej dużej witalności, o takim dużym też zaangażowaniu w to, co się robi. Co przy czekaniu na plony może Wam się wydawać to trochę niespójne, ale jest to spójne, dlatego że nikt nie powiedział, że macie czekać na plony tego, co tutaj gdzieś po drodze będziecie mieć, po prostu nic nie robiąc. Nie, tutaj rycerz buław mówi o tym, żeby działać cały czas, działać, bo to może Wam przynieść bardzo duże zadowolenie, zarówno to czekanie, jak i to działanie. Bo as kielichów mówi o tym, że Wy dostaniecie coś, na czym Wam będzie zależało. To jest karta potencjału, takiego potencjału właśnie zadowolenia, cieszenia się, szczęścia, które może przecież być w różnych sferach. O czym ten rycerz mieczy mówi dla Was? To są właśnie wiadomości. To są dobre wiadomości. Zatem może to być tak, że to będzie jakaś taka rozmowa, w której Wy się nieoczekiwanie dowiecie o czymś, co będzie dla Was pozytywne. I trójka pentakli mówi o tym, że Wasze jakieś wysiłki wcześniejsze, Wasze jakieś zdolności, umiejętności zostaną docenione. I może właśnie dzięki temu, że tutaj wcześniej już, jak to się mówi, wyrobiliście i wyrobiłyście sobie odpowiednią markę, to tutaj taka oferta przyjdzie do Was, bo ktoś doceni te Wasze zdolności, to co potraficie. Kapłan i umiarkowanie. Ja myślę, że tutaj Te karty dopowiadają, że Wy możecie liczyć na to, że ta oferta, która do Was przyjdzie, to będzie taka oferta godna uwagi. To nie będzie jakieś obiecywanie nie wiadomo czego, bo właśnie karta kapłana mówi o tym, że wszystko będzie się działo zgodnie z literą prawa, z tym, że ludzie powinni wobec siebie być uczciwi. A z kolei karta umiarkowania pozwoli, energia tej karty mówi o tym, że Wy pozwolicie sobie na to, żeby te propozycje dogłębnie przemyśleć i sobie właśnie zważyć, wyważyć, czy to jest rzeczywiście dla Was. A myślę, że tak, bo tutaj karty pokazują, że tak. Ja tu jeszcze dopytam o tą kartę jedną. Sprawiedliwość. Aż trzy karty z arkanów wielkich. Wiecie co, tutaj jest tak. Ja myślę, że jeżeli wcześniej na przykład Wasze zdolności czy umiejętności były jakby nie do końca doceniane, czy nie do końca wykorzystywane, mogliście czuć, czy mogłyście czuć coś takiego, że jest dobrze, jest fajnie, ale ja chciałbym czegoś więcej. O tym tutaj mówi ten as kielichów. Ja potrzebuję czegoś więcej. Więc z całą taką racjonalnością, z takim po prostu popatrzeniem na sprawy w sposób pozbawiony jakichś większych emocji, tylko polegający na stwierdzaniu faktów, to ta propozycja, obojętnie, czy to będzie dotyczyło spraw zawodowych, czy jakichś innych życiowych, ona Wam pozwoli odzyskać równowagę, odzyskać też wiarę w siebie oraz to, że Wy poczujecie, że zostałyście właściwie, odpowiednio potraktowani. O czym może mówić ten wisielec? Zobaczymy. Czy to jest bardziej czas takiego zastoju, czy to jest czas takiego spojrzenia trochę z innej perspektywy. Królowa Pentakli. Król i Królowa Pentakli. Patrz racjonalnie. I Król Pentakli. Czyli macie dwa razy Króla Pentakli. Wiecie co, tutaj sporo... Ja myślę, że tu do Was może sporo przyjść I rycerz kielichów. Może do Was sporo przyjść albo wiedzy na temat tego, jak pokierować dalej swoim życiem w sposób taki, że będziecie czuli mocno grunt pod nogami, albo też tutaj szykuje się dla Was coś naprawdę takiego mocnego, jeżeli chodzi o stabilizację życiową. Dla osób, które na przykład są w relacjach, to może być propozycja małżeństwa czy zamieszkania ze sobą. Dla osób, które, tak jak powiedziałam wcześniej, w jakiś sposób były niedoceniane czy nie dość doceniane w pracy, to może przyjść propozycja bardzo dobrych zarobków albo jakiegoś wysokiego stanowiska, które też się będzie łączyło oczywiście z dobrymi bardzo zarobkami. Także tu czeka na Was coś naprawdę fajnego, drogie ryby. Zobaczymy, o czym jeszcze ten cesarz mówi. Co to za energia jest tak dokładniej. Szóstka mieczy. Pustelnik. Świat. Wiecie co, naprawdę macie tutaj super, super to czytanie. Może tak być, że to, tak jak powiedziałam, że to będzie ktoś, kto Wam będzie mógł doradzić, czy przyjąć tą ofertę, czy nie. Jaka by to nie była, miłosna, biznesowa, zawodowa, czy jakaś inna. Ale to też może być tak, że Wy sami możecie po prostu popatrzeć bardzo racjonalnie, rozważyć wszystkie za i przeciw. Tak na chłodno, tak właśnie bardzo dojrzale. I dojdziecie do wniosku, że warto jest pójść dalej, bo karta szóstki mieczy mówi o tym, że ja mam za sobą już różnego rodzaju doświadczenia, różne, dobre, złe, ale już tutaj się uporałem z decyzją, ok, płynę dalej tą moją łodzią. I możliwe, że trzeba będzie albo się dokształcić, albo trzeba będzie sobie pewne kwestie jakieś przemyśleć, ale nie tylko przemyśleć i przeżyć, nie tylko na poziomie głowy, czyli myśli samych, ale też na poziomie serca, o czym tutaj mówi w tej talii akurat karta pustelnika.
Musisz znaleźć to światło w sobie, musisz wiedzieć, co jest tym światłem, co jest dla Ciebie tym światłem, co powoduje, że Ty chcesz odczuwać tą radość, to zadowolenie. Jeżeli ta oferta, te wydarzenia, które przyjdą, to pozwolą Ci spełnić tą potrzebę, to karta Świat mówi, że naprawdę poczujesz się fantastycznie. Karta Świata mówi o spełnieniu. Mówi o spełnieniu marzeń, mówi o tym, że koło się zamyka, że wszystko znajduje swoje miejsce, takie jakie powinno znaleźć. Że macie fantastyczne tutaj czytanie i ja mam nadzieję, że to się Wam wszystko spełni, kochane rybki. I jeszcze poproszę o przesłanie rady kart wyroczni dla Was na październik. Ryby na październik 2021. Rzadko się zdarza, żeby aż tyle było tutaj takich pozytywnych wibracji, naprawdę. Pokój, pokój i spokój, akceptacja i samoakceptacja, samoakceptacja, miłość do siebie. Poczujecie spokój. Poczujecie spokój, ponieważ zaakceptujecie, że pewne kwestie jakby już Was nie dotyczą, czy jakieś sprawy, czy jakieś relacje, czy jakiś etap. Wy się z tym pogodzicie, poczujecie dzięki temu spokój. I ponieważ tutaj szykuje się dla Was coś takiego, co nie tylko pozwoli Wam awansować, czy w życiu uczuciowym, czy zawodowym, czy w takim relacyjnym, to ten, nazwijmy to awans, to docenienie Was, to danie Wam przez życie, przez innych odczuć, że jesteście naprawdę wartościowymi osobami i ważnymi osobami, to spowoduje, że Wy naprawdę z wielką miłością spojrzycie na siebie i jeżeli nawet wśród oglądających są takie osoby, które myślą sobie, no nie, ale to przecież nie o mnie. Tak, to jest o tobie, droga rybo. <laughs> Ty potrafisz różne rzeczy, tylko uwierz w siebie. Uwierz w siebie. Kochane ryby, życzę Wam, żeby to wszystko, co piękne, bo tutaj są piękne te energie, do Was przyszło, żeby się spełniło, żeby się działo. Pozdrawiam.